Czy ponownie wybrałabym Z S T? Na pewno.
Sam wysłałem tutaj swoje rodzeństwo.
Są tu fajni nauczyciele, z którymi naprawdę można porozmawiać o swoich problemach.
Im większa szkoła, tym więcej możliwości rozwoju. I to nie tylko pod względem nauki, ale także pod względem nawiązywania nowych kontaktów i być może przyjaźni na całe życie.
Co mi się najbardziej podoba, to myślę, że atmosfera.
Mamy możliwość w szkole uczestniczyć w wielu dodatkowych zajęciach prowadzonych przez wykwalifikowanych nauczycieli.
Każdy kolejny dzień w szkole to naprawdę, naprawdę udany dzień.
Myślę, że z czystym sumieniem mogę polecić tą szkołę i nikt się nie zawiedzie.
Zachęcam Was do przyjścia tutaj po prostu.
Zespół Szkół Technicznych to jedna z największych szkół na Podkarpaciu oferująca profile kształcenia zarówno na poziomie liceum, technikum, szkoły branżowej pierwszego i drugiego stopnia oraz liceum dla dorosłych. Atutem Z S T jest dogodna lokalizacja. Szkoła mieści się w centrum miasta nieopodal dworca P K S i P K P oraz przystanków komunikacji miejskiej. Już pierwszy rzut oka na zadbany i estetyczny budynek oraz na zewnętrzne obiekty sportowe zachęca do poznania tego, co ma do zaoferowania szkoła. Wnętrze prezentuje się nie mniej okazale. Sale gimnastyczne, siłownie, nowoczesne pracownie przedmiotowe, pracownie komputerowe, gastronomiczne, pracownia samochodowa, lotnicza, mechaniczna, tętniąca życiem aula szkolna, sala audytoryjna i konferencyjna. To zaledwie wycinek tego świata, który ze względu na swe bogactwo i różnorodność przypomina swoisty mikrokosmos. Siłą napędową tego świata są jednak ludzie, wykwalifikowana kadra zarządzająca i nauczycielska, a przede wszystkim uczniowie, którzy korzystają nie tylko z bogatej oferty kształcenia, ale także licznych zajęć pozalekcyjnych o charakterze naukowym, sportowym czy też artystycznym. Ponadto Z S T umożliwia uczniom zdobywanie wiedzy i praktycznych umiejętności poprzez organizację praktyk zawodowych w lokalnych firmach, między innymi P Z L Mielec, Gardner Aerospace, Bibmot, Kirchhoff, Bury, Aeroklub Mielecki, Linetech w Jasionce, R and G, Dwa Mosty, na bulwarach, a także w C K P I D N. Dzięki realizacji projektów unijnych młodzież ma też okazję poznawać inną kulturę, szlifować języki obce oraz nabywać umiejętności praktyczne podczas zagranicznych staży i praktyk. Kierunki kształcenia w Z S T są odpowiedzią na aktualne i prognozowane potrzeby rynku, dzięki czemu absolwenci zwiększają swoje szanse na znalezienie miejsca pracy. Oferta edukacyjna jest niezwykle bogata.
Kierunki kształcenia w trzecim liceum ogólnokształcącym. Klasa językowo-turystyczna, klasa humanistyczna, klasa matematyczno-informatyczna, klasa ratownictwo medyczne. Kierunki kształcenia w technikum numer trzy. Technik robotyk, technik programista, technik informatyk, technik grafiki i poligrafii cyfrowej, technik pojazdów samochodowych, technik mechanik C N C, technik mechanik lotniczy, technik żywienia i usług gastronomicznych. Kierunki kształcenia w szkole branżowej pierwszego stopnia numer trzy. Operator obrabiarek skrawających, mechanik pojazdów samochodowych, kucharz, cukiernik.
Zespół Szkół Technicznych w Mielcu to szkoła wyjątkowa, ponad sto lat tradycji i nowoczesność. Zapraszam serdecznie rodziców, uczniów, aby odwiedzali naszą szkołę, nasze strony internetowe, naszego Facebooka, gdzie dowiecie się wiele o naszej szkole. Wybierzcie naszą szkołę i będziecie na pewno zadowoleni.